W związku z rozprzestrzenianiem się zakażenia COVID-19 na terenie całego kraju, brakiem miejsc szpitalnych dla leczenia chorych na COVID-19, koniecznością leczenia chorych z naszego powiatu często w szpitalach w znacznej odległości od Kozienic, Dyrekcja Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Kozienicach podjęła starania o znaczne powiększenie oddziału zakaźnego oraz utworzenie izolatorium dla lżej chorych. Mamy już praktycznie skompletowaną kadrę lekarską i pielęgniarską, a oddział chcielibyśmy otworzyć w ciągu najbliższych kilku dni. W związku z tym apelujemy o pilną pomoc materialną oraz finansową do osób, firm, które mogą wesprzeć naszą placówkę w walce z koronawirusem. Potrzebujemy pilnie niezbędnych materiałów i sprzętu niezbędnego do funkcjonowania nowo tworzonych oddziałów. Osoby lub firmy, które chcą pomóc szpitalowi w Kozienicach, proszone są o kontakt telefoniczny w godzinach 8-15 lub e-mail. W chwili obecnej najbardziej potrzebujemy sprzętu domowego użytku, lodówek, chłodziarek do przechowywania leków, kuchenek mikrofalowych dla chorych w oddziale i izolatorium, innego drobnego sprzętu AGD niezbędnego dla chorych w czasie kilkutygodniowego pobytu, mebli oraz drobnego sprzętu do wyposażenia sal dla pacjentów oraz gabinetów lekarskich i pielęgniarskich, np. krzesła, stoliki dla chorych, lampki na biurko, biurka do punktu pielęgniarskiego, blaty do punktu pielęgniarskiego do przygotowywania leków, szafki na leki i wyroby medyczne, lustra łazienkowe do sal chorych, wszelkich akcesoriów i armatury łazienkowej do sal chorych. Każda sala wyposażona jest w łazienkę, rolet okiennych do sal chorych, drobnego sprzętu medycznego, pulsoksymetry, aparaty do mierzenia ciśnienia tętniczego krwi, termometry bezdotykowe. Sprzętu komputerowego może być używany komputery, drukarki, niszczarka do dokumentów, telefon bezprzewodowy, system przywoływaczy dla chorych, maty dezynfekcyjne, wszelkie materiały budowlane. Prosimy również o zgłaszanie się firm chętnych do podjęcia współpracy na zasadzie komercyjnej lub wolontariatu do pilnego drobnego remontu pomieszczeń na nowo uruchamiane oddziały. Pilnie poszukujemy również personelu do pracy przy chorych na COVID-19, zarówno personelu niemedycznego, do pomocy przy chorych, karmienie, pielęgnacja, przewijanie i tym podobne, oraz personelu medycznego, opiekunowie medyczni, ratownicy medyczni, pielęgniarki, lekarze. Forma umowy oraz wymiar czasu pracy dowolna. Oferujemy atrakcyjne warunki wynagrodzenia. Dla osób, firm zainteresowanych pomocą podajemy numer konta bankowego, na które można wpłacać środki finansowe. Aby wesprzeć Samodzielny Publiczny Zespół Zakładów Opieki Zdrowotnej w Kozienicach, wystarczy w zeznaniu podatkowym PIT wpisać numer KRS. Bardzo dziękujemy za wszelką okazaną pomoc.
Ponadto informujemy, że przy zachowaniu odpowiednich środków ostrożności z dniem 3 listopada 2020 roku wznowione zostały przyjęcia pacjentek do oddziału ginekologiczno-położniczego. Szpital realizuje także świadczenia zdrowotne w oddziale neonatologii. Zapraszamy kobiety do porodu. Jeśli kobieta ciężarna chce urodzić u nas dziecko, prosimy o kontakt z lekarzami oddziału ginekologiczno-położniczego. Jednocześnie przypominamy, że w związku z tym, że chorzy z COVID-19 są leczeni w oddziale intensywnej terapii tutejszego szpitala, jesteśmy zmuszeni ograniczyć przyjęcia planowe do oddziału ginekologiczno-położniczego. Podpisano Dyrekcja Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Kozienicach.